Apple zwalnia cały zespół odpowiedzialny za projekt samochodu elektrycznego. Ceny iPhone'ów w polskich sklepach zaczynają drastycznie spadać. Firma zmaga się z hamującym zyskiem, a Unia Europejska po imbie z Epic Games zakończy czasy trzydziestoprocentowej marży Apple na każdej transakcji. Dzisiaj o tym, czy czarne chmury zebrane nad amerykańskim gigantem mogą mu poważnie zagrozić. Opowiem również o tym, czy Apple otworzy własną usługę ubezpieczeń medycznych i dlaczego dzieci są dyskryminowane ze względu na ich telefony. Apple na giełdzie. Firma Apple, produkująca między innymi kultowe smartfony iPhone, jeszcze do niedawna była na szczycie rankingu najbardziej wartościowych spółek giełdowych na świecie. Jednak od pewnego czasu firma Tima Cooka zaczyna tracić na tempie wzrostu. W porównaniu z innymi gigantami technologicznymi wzrost wartości akcji Apple był ostatnio najwolniejszy, a zyski generowane przez produkcję ich telefonów i komputerów przestały rosnąć. Niedawno opublikowane wyniki finansowe Apple pokazały rekordowe wzrosty sprzedaży w Polsce i na innych rynkach wschodzących. Jednak ogólna sprzedaż wzrosła tylko o dwa i jeden procent w porównaniu z rokiem poprzednim, co mimo wszystko jest sukcesem, biorąc pod uwagę spadki sprzedaży w poprzednich czterech kwartałach. W rezultacie cena akcji Apple ostatnio nie rośnie, a nawet spada poniżej ważnych poziomów. Porównanie wartości akcji Apple z innymi gigantami technologicznymi pokazuje również, że firma zaczęła odstawać od liderów, a to może skłonić inwestorów do kolejnych wyprzedaży. Dywidendy Apple, a polska gospodarka. Obecnie wartość firmy Apple wynosi aż dwa i sześć biliona dolarów. Żeby zrozumieć, jak dużo jest to pieniędzy, to dla porównania cała polska gospodarka za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci została wyceniona przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy na osiemset sześćdziesiąt miliardów dolarów, czyli sam Apple jest trzykrotnie większy od naszej gospodarki. Natomiast wycena spółki nie wpływa na to, ile spółka zarabia i ile z tego oddaje inwestorom. Obecnie spółka wyceniona jest tak wysoko, że gdyby oddawała inwestorom cały swój zysk, to aby zwróciła się pełna kwota inwestycji, trzeba by było zaczekać aż dwadzieścia dziewięć lat. Tutaj należy jednak pamiętać, że firma jest gigantem technologicznym z bardzo dobrą renomą, więc każdy nowy produkt od Apple cieszy się dużym zainteresowaniem i pozytywnie wpływa na wynik finansowy. Trzeba też pamiętać, że sprzedaż produktów Apple podlega pewnym sezonowym wahaniom. Firma ma ściśle określony cykl wprowadzania na rynek nowych wersji iPhone'ów i innych produktów. Tutaj w ramach ciekawostki zobaczcie opracowanie graficzne wykonane przez Visual Capitalist, gdzie pokazane jest, jak wygląda zmiana udziału konkretnych produktów Apple w ich przychodach. Idąc od góry, najwięcej zarabiają iPhony, potem usługi, akcesoria, iMaki i na końcu iPady. A czy wiecie, w którym kwartale Apple osiąga największą sprzedaż? Jest to oczywiście kwartał czwarty, bo kto nie chciałby dostać nowego iPhone'a na święta. Spadki cen iPhone'ów w Polsce. Spadki cen iPhone'ów w Polsce są wynikiem różnorodnych czynników. Jednym z tych czynników jest utrzymujący się na niskim poziomie kurs dolara wobec polskiego złotego. Cena dolara notuje się regularnie poniżej czterech złotych. Są to najniższe poziomy po październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie dolar szczytował w okolicach pięciu złotych. Naturalnie wpływa to na ceny importowanych do Polski produktów, w tym produktów Apple. Innym powodem, dla którego notujemy spadki cen iPhone'ów, mogą być zmiany na rynkach światowych, a w nich między innymi wysokie stopy procentowe, spadek popytu i utrzymanie wysokiej podaży. Zresztą już chyba wszędzie mówi się o tym, że brak nowości w kolejnych odsłonach iPhone'a i innych sprzętów skutecznie zniechęca do zmian na nowsze modele. Tym samym fabryki produkują produkt, który potem się nie sprzedaje, więc producent jest zmuszony do obniżenia cen, aby zachęcić klientów do zakupu. No i trzeba zauważyć, że Apple wyjątkowo drogo ceni swoje produkty, więc w dobie hamowania gospodarki inne tańsze zamienniki mogą stać się większą konkurencją. Teraz kilka liczb o naszym polskim rynku w kontekście spadków cen iPhone'ów. iPhone'a dwanaście kupicie teraz za dwa tysiące czterysta złotych, przy premierze cztery tysiące dwieście złotych. iPhone trzynaście dwa tysiące siedemset złotych, przy premierze cztery tysiące dwieście złotych. iPhone czternaście trzy tysiące dwieście złotych, przy premierze cztery tysiące sto złotych. iPhone piętnaście trzy tysiące siedemset złotych, przy premierze cztery tysiące sześćset złotych. I są to tylko wybrane przeceny telefonów od Apple. Aż sam posiadając sześcioletniego iPhone'a X R zacząłem się zastanawiać, czy to nie czas na aktualizację modelu. Apple Vision Pro. Jako że Apple widzi, że potencjał sprzedaży klasycznych urządzeń nie jest nieskończony, to stara się rozwijać nowe technologie, które mógłby sprzedać na rynkach, gdzie jego marka jest rozpoznawalna i ceniona. Takim miejscem jest na przykład rodzime dla spółki U S A, gdzie Apple posiada już sześćdziesiąt dwa procent rynku smartfonów. To również tam, według producenta, zadowolenie z ich flagowych produktów kształtuje się na bardzo wysokim poziomie. Na przykład dla iPhone'a czternaście jest to dziewięćdziesiąt dziewięć procent zadowolenia. Tutaj trzeba jednak zauważyć, że duża ilość mediów mówi o tym, że te statystyki są przez Apple naciągane. Mimo to na tym właśnie rynku Apple wypuściło ostatnio swój zupełnie nowy produkt Apple Vision Pro. Są to gogle do rozszerzonej rzeczywistości, chociaż niektórzy nazywają je również okularami, ze względu na to, że użytkownik dzięki kamerom i ekranom widzi, co znajduje się bezpośrednio przed nim. Produkt ten ma być rewolucją w wielu branżach, od zwiększonej efektywności pracy w biurze do rozrywki dla dzieci i dorosłych. Na razie jednak skończyło się na tym, że dużo ludzi zwraca zakupiony produkt, gdyż według nich szklano-metalowy zestaw jest bardzo ciężki, a cały ciężar koncentruje się na przedniej części czaszki, co doprowadza do zawrotów i bólów głowy. No i nie można przejść obojętnie obok ceny tego produktu. Aktualnie Apple Vision Pro jest sprzedawane za trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli około czternastu tysięcy złotych. Usługi Apple i ubezpieczenie zdrowotne. Firma Apple już od długiego czasu posiada usługi, które sprzedaje w postaci subskrypcyjnej. Ostatnio doczekaliśmy się jednej dużej usługi Apple One, która w sobie posiada wszystkie inne usługi, dzięki czemu płaci się raz, a dostaje się wszystko. W skład Apple One wchodzi Apple Music, które oferuje dostęp do muzyki, czyli takie Spotify, Apple T V Plus, które oferuje seriale i filmy, czyli taki powiedzmy Netflix, Apple Arcade, które oferuje brak reklam w grach i dodatkowe gry mobilne, w które bez subskrypcji nie zagramy, ta usługa nie ma odpowiednika. I ostatnia usługa to iCloud Plus, czyli miejsce w chmurze, gdzie można przechowywać zdjęcia, filmy i inne pliki. Pojawiają się również głosy, że Apple planuje wejść na rynek ubezpieczeń zdrowotnych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Według analityków firma zrobiłaby to, wykorzystując dane zdrowotne zebrane za pomocą zegarków Apple Watch. Zegarki te potrafią zbierać takie dane jak ciśnienie i poziom tlenu w krwi, czy na przykład odczyt E K G. Według doniesień, dzięki tym danym Apple zamierza wejść w partnerstwo z dużym ubezpieczycielem, co pozwoli mu uzyskać przewagę konkurencyjną na rynku ubezpieczeń. Miałoby to pozwolić na obniżenie kosztów ubezpieczeń dla klientów, ale ja osobiście nie wyobrażam sobie, że Apple zaproponuje coś takiego taniej niż konkurencja. Apple versus Epic Games. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Apple usunęło z App Store'a kultową grę Fortnite. Zablokowali również konto deweloperskie producentowi tej gry, czyli firmie Epic Games. Powodem tej blokady było wprowadzenie przez Epic Games możliwości realizacji płatności z pominięciem mechanizmów Apple, co naruszało politykę App Store'a i tak zwanego Apple Tax, czyli trzydziestoprocentowej prowizji firmy Apple od każdej transakcji realizowanej na ich telefonach. Od tego czasu trwa batalia sądowa, gdzie ogólnie rzecz biorąc Epic Games pozywa Apple za stosowanie praktyk monopolistycznych, a Apple pozywa Epic Games za działanie wbrew polityce App Store'a i tym samym naruszenie dóbr firmy Apple. Sprawy sądowe toczą się w Kalifornii w U S A.
Jeśli natomiast chodzi o rynek europejski, to niedawno zaczęły tu obowiązywać przepisy wynikające z aktu o rynkach cyfrowych. Na ich podstawie Apple musi odblokować możliwość instalacji aplikacji spoza App Store'a. Firma nie będzie mogła nałożyć swojej trzydziestoprocentowej prowizji na oferowane tam oprogramowanie. W ramach działań Unii Europejskiej firma Apple została również zmuszona do ponownego aktywowania konta deweloperskiego firmy Epic Games. Konto odblokowali, ale potem znowu je zablokowali, według doniesień ze względu na krytykę szefa Epic Games w stosunku do firmy Apple. Natomiast znowu interweniowała Komisja Europejska i ponownie przywrócono dostęp do konta. Firma Epic Games jasno deklaruje chęć stworzenia alternatywy do App Store'a i wtedy pewnie też doczekamy się powrotu gry Fortnite na iOS. iPhone'owe wykluczenie. Aktualnie w U S A aż osiemdziesiąt procent amerykańskich nastolatków wybiera telefony marki Apple. Można by pomyśleć, że to ze względu na to, że to urządzenie jest dużo lepsze niż to, co oferuje konkurencja. Okazuje się niestety, że problem, jakby nie patrzeć, już prawie monopolu, jest bardziej złożony. Według doniesień z czasopisma Wall Street Journal za tym trendem może stać aplikacja iMessage służąca do wysyłania wiadomości. Mianowicie aplikacja ta rozpoznaje, czy osoba, do której kierujemy wiadomość, również korzysta z iPhone'a. Jeśli tak, to dymki w aplikacji mają kolor niebieski, a jeśli korzysta z Androida, to dymki mają kolor zielony. Niby sprawa banalna, ale w U S A doprowadziło to do tego, że dzieci w ten sposób stają się obiektem presji rówieśników. Posiadanie iPhone'a z niebieskimi dymkami wiadomości stało się symbolem przynależności do lepszej grupy społecznej, podczas gdy posiadanie telefonu z Androidem i zielone dymki skutkują wykluczeniem i poniżeniem ze strony rówieśników. Zamiast kierować się wyborem urządzenia na podstawie funkcjonalności czy preferencji, dzieci czują presję, by posiadać iPhone'a jedynie ze względów społecznych. Według doniesień zjawisko tak przybrało na mocy, że dzieci wolą nie mieć żadnego telefonu niż mieć telefon z Androidem. Ja osobiście, mając iPhone'a, zrezygnowałem z iMessage i wysyłam normalne S M S-y. U mnie było to spowodowane tym, że włączając tę usługę miałem dużo problemów z wysyłaniem i odbieraniem wiadomości. Apple rezygnuje z własnego samochodu. W dwa tysiące czternastym roku firma rozpoczęła pracę nad projektem Titan, który miał być wielkim wejściem spółki na rynek autonomicznych samochodów elektrycznych. W dwa tysiące dwudziestym roku i dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma potwierdzała swoje cele rozwojowe w tym kierunku i nie wydawało się, że coś może zagrozić projektowi. Ostatnio jednak świat obiegła informacja, że Apple porzuca ten projekt. Ostateczną decyzję dyrektorzy firmy mieli otrzymać podczas krótkiego spotkania, mimo że ta decyzja oznacza zwolnienie setek pracowników związanych z projektem. Jednak nie wszyscy pracownicy tracą pracę. Część pracowników zaangażowanych w projekt Titan zostanie przeniesiona do innych projektów firmy związanych ze sztuczną inteligencją. Samo odejście od pomysłu wejścia na rynek autonomicznych samochodów pokazuje, że Apple potrafi dostrzec potencjalne problemy i w odpowiednim czasie zrezygnować z dalszego prowadzenia projektu, mimo że prace nad tym projektem trwały już dziesięć lat. Dla inwestorów to jednocześnie dobra informacja i zła informacja, bo pokazuje, że firma umie ciąć koszty, ale za to zysków z samochodów nie będzie. Trzeba jeszcze dodać, że w tym samym czasie chiński producent smartfonów Xiaomi przypieczętował swoje wejście na rynek samochodów elektrycznych. Na targach M W C w Barcelonie koncern pokazał koncepcyjny model elektrycznego samochodu S U siedem, który ma trafić do sprzedaży jeszcze w tym roku. Podsumowanie. Zwalniająca gospodarka i brak nowości w telefonach sprawia, że Apple ma trudniejszą niż dotychczas sytuację na rynku. Mimo to firma trzeźwo reaguje, dywersyfikując swoje portfolio, zamykając nierentowne projekty i zwalniając nadmiarową kadrę. A jeśli interesuje Cię szczegółowe omówienie zwolnień w innych amerykańskich i polskich firmach, to zapraszam Cię do filmu, który właśnie widzisz.